Serwus, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang. Widząc takie komentarze, stwierdziłem, że dzisiaj zagram Alucardem. Natomiast na początku przypomnę Ci tylko, żebyś zostawił łapę w górę, już nie będę mówił tak jak w poprzednich odcinkach, bo to brzydkie i niefajne, dlatego tylko Ci przypomnę, żebyś nie zapomniał. No i e, słuchaj, e, jeszcze ważna informacja na samym początku, zanim przejdziemy do rozgrywki. Z tym e, odcinkiem również wleci Shorts, YouTube Shorts, promujący, promujący ten odcinek już w poprzednim odcinku, który pojawił się w niedzielę o godzinie dwunastej. E, zastosowałem podobny zabieg. Chcę po prostu sprawdzić, jak to będzie działać, bo wydaje mi się, że tak jak generalnie jestem przeciwny shortsom i nie chciałem ich wrzu- wrzucać na kanał, żeby nie zaśmiecać sobie e, właśnie strony kanału shortami, tak wydaje mi się, że jest to po prostu mega dobry patent na rozpromowanie odcinków i chcę go wykorzystać, jeżeli będzie działał tak jak, tak jak myślę, no to, no to, no to myślę, że tutaj fajnie wszystko ruszy do przodu. No i, i taka informacja, żebyście się nie zastanawiali, dlaczego wleciały dwa odcinki w jednym momencie. No to właśnie z tego względu, że jeden z nich jest shortsem, a drugi jest prawidłowym odcinkiem. Shortsem jest ten drugi, który promuje właśnie ten główny odcinek, czyli ten odcinek, to jest główny odcinek. Teraz, teraz oglądasz główny odcinek, główny odcinek.
No shit, Sherlock.
A tamten dwudziestosekundowy film, no to oczywiście shorts, no ale tutaj każdy głupi to raczej wie, więc chyba ci nie muszę tego tłumaczyć, nie? Mam nadzieję, że YouTube to zakwalifikuje jako shortsy, bo ja dopiero z tym formatem też, e, z tymi shortsami, że tak powiem, dopiero zaczynam moją przygodę, żeby wiedzieć, jak to działa i testuję to dopiero, więc tutaj nie krzyczcie na mnie. Możecie dać na przykład jakieś protipy w komentarzu, jeżeli wiecie, jak działają shortsy, wiecie, co może być dobre, fajnie i co będzie dobrze działać, to możecie napisać w komentarzu właśnie jakieś takie fajne protipy a propos shortsów. Ja z chęcią poczytam i być może się do nich zastosuję, jeżeli będą wydawać się sensowne i jeżeli będą działać. A teraz zapraszam Cię do głównej, czy nie, nie do głównej części odcinka, mordo, mordziunio, duszyczko. Teraz zapraszam Cię do Funny Moments, a po Funny Moments do głównego gameplayu.
Hello there.
I'm joking! Stop! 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 Ah! Stop! Stop the break!
Come on, kill me! I'm here!
Bye, have a great time.
Fatality. Enemy Chaser!
Bye-bye!
Fuck! Fuck, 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 fuck!
Mission failed. We'll get them next time.
Oh, hell no! Welcome!
Punch!
Pora omówić postacie. W mojej drużynie jest Alucard, Leslie, Floryn, Cecylion oraz Xborg. U przeciwników Moskov, Lilia, Lolita, Guzion oraz Sun. Gram na dywizji Mythic cztery i dwieście czterdzieści dziewięć punktów aktualnie. Tutaj wyświetlają się buildy oraz build, buildy, jeden build, którym gram oraz runki, których używam, runki, emblemy. W tej grze to się nazywa emblemy. No i jeszcze słuchaj, tak jestem też ciekaw, ile mam duszyczek tutaj, które oglądają ten materiał, więc jeżeli jesteś duszyczką, napisz w komentarzu jestem duszyczką, albo jestem duszyczką Soulsona, jak wolisz, po prostu napisz w komentarzu jestem duszyczką, a będę wiedział, że jesteś tutaj ze mną od dłuższego czasu. No i jesteś tutaj nie przypadkiem, jesteś tutaj po prostu stałym bywalcem, więc koniecznie napisz w komentarzu jestem duszyczką, żebym wiedział, ilu mam tutaj takich prawdziwych widzów. Jeżeli nie jesteś prawdziwym widzem, to napisz w komentarzu jestem duszyczką Floryn, mi to ba- bardzo ładnie pomaga. No i słuchaj, trochę o, o Alucardzie ci opowiem. Słyszałem, że on buffa dostał, pisaliście mi w komentarzu, ale troszeczkę o Alucardzie. Alucard wydaje się potężną postacią. No i ciekawe jest jego pierwsza umiejętność. Idzie tutaj Lolita. Pierwszą umiejętnością doskakujemy do przodu w wyznaczone miejsce. O, Guzion już zabrał roślinę na dżungli, więc spoko. Pierwszą umiejętnością doskakujemy przed siebie, lądując zadajemy obrażenie. Ja tutaj za chwilę ci to zaprezentuję. Zobacz. Hop, doskakujesz do przodu, zadajesz obrażenia, a Cecylia mi próbował to ukraść, co za gałgan. I dodatkowo po użyciu umiejętności możesz sobie doskoczyć do przeciwnika z autoataku. Po prostu masz zwiększony zasięg auto, autoataku, ale to chyba jest działanie pasywki. To, że zwiększa zasięg autoataku po użyciu umiejętności. Um, jest to już Guzion. Dobra, bitka jakaś tutaj ostra. Poczekaj, bo tutaj zaraz umrę. Cecylion, mogłeś go zabić, come on! Dobrze, zabił go, zajebiście. Um, poczekaj, bo teraz akcja. Dobra, e, biorę żółwia. Biorę żółwia, na spokojnie. Albo na szybko, to zależy. Idzie już tutaj sam, mam nadzieję, że pójdzie do Xborga. Nie żyje Guzion, więc trzeba jak najszybciej tego żółwia zabrać, więc pierwszą umiejętność wiesz już jak działa. Drugą umiejętność kręcę się wokół siebie, zadając obrażenia w A O E, czyli w obszarze. Czekaj, bo teraz... Dobra, mamy żółwia, zajebiście. Pierwszy żółw dla nas to jest mega istotne, czyli kręcę się wokół siebie, zadając obrażenia wszystkim przeciwnikom w zasięgu. No i również y, mam zwiększony przez chwilę zasięg do skoku, że jeżeli użyję tą umiejętność, to autoatak się zwiększa, że mogę po prostu dalej z autoataku doskoczyć, że doskakuję do przeciwnika, a nie tylko atakuję. Lolito tutaj jest. Ja raczej będę farmił.
Tutaj Guzion mnie załatwił bez większego wysiłku. Mój błąd, że tak długo tutaj stałem. E, natomiast wiesz już, jak działa pierwsza umiejętność i druga umiejętność. Tak, dokładnie. Czy pierwsza ma coś jeszcze? E, tak, pierwsza umiejętność ma jeszcze to, że jeżeli trafimy w przeciwnika, to zostaje on spowolniony o czterdzieści procent na dwie sekundy. E, pasywka, z tego co widzę, tak, e, zwiększa e, nasz e, atak. Zwiększa, nie, nie, enchantuje atak, tak? Autoatak, bazowy atak. Nie wiem w jaki sposób, na pewno to, że zwiększa jego zasięg, nie wiem też, czy zwiększa jego obrażenia. Tego nie jestem pewien. Zgankuję bota teraz i tuż po ganku opowiem ci o ulcie, tylko no fajnie byłoby tutaj zgankować tego bota. Ale Moskwa już się wycofał. Ja się skupiam na, na omawianiu postaci, a nie na grze i to jest błąd, to jest wysoka dywizja, warto byłoby się tutaj skupić na grze. Ultem, yy, czekaj, wbijam w, w Lilię. Widziałeś? Doskoczyłem, pomimo tego, że nie miałem zasięgu, to doskoczyłem, bo użyłem umiejętności. Okej. Nie zabiłem tutaj Lolity, Lolita. Wow, dobra. Czekaj, bo to jest mega niebezpiecznie. Się... Ja pójdę się farmić po prostu, dobra? Ja pójdę się farmić. Ult działa w ten sposób, że przyzywasz falę, która zdaje obrażenia przeciwnikom. Dodatkowo zwiększa lifesteal z autoataków. No i możemy użyć jej ponownie, wysyłając tą falę, że tak powiem, dalej. I to w, w sensie pierwszym, pierwszym użyciem przyciągasz falę do siebie, zadając obrażenia przeciwnikom. Plus dostajesz, e, twoje bazowe ataki są zwiększone, obrażenia i lifesteal. A drugie użycie wysyła falę z powrotem, która również po prostu zadaje obrażenia. Nie wiem, gdzie gankować. Jest tutaj Lolita. Lolita cały czas chodzi po tej dżungli, a może być walka o smoka. Tutaj by się przydało zgrupować. Dobra, wezmę sobie jeszcze Gold Craba. Będę oszczędzał te Retribution, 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 ponieważ no będzie tutaj prawdopodobnie... Nie, czekaj, Guzion jest na bocie, dobra. E, To jest ten moment. Guzion jest na bocie, zobacz, tu jest Guzion. Więc to jest najlepszy moment na zabranie. Oj, idzie tutaj San jeszcze. Ale nie ma Guziona, to jest najbardziej istotna sprawa. O, ale skoczyłem niepotrzebnie. Chociaż, czekaj. Mogę umrzeć? Nie, żyję, dobra, nie żyję. <laughs> Nie żyję, dosłownie, dosłownie nie żyję. Plus jest taki, że mamy drugiego żółwia dla nas, więc jako jungler chyba sprawdzą się całkiem nieźle, pomimo tego, że nie gankuję zbyt dużo. No to jednak dwa żółwie przewagi, plus no jakieś tam kile wpadły na tym topie.
Build zaczyna tutaj e, chyba się ładować, chyba zaczyna się stakować ten build. Ja teraz gankuję bota, chociaż być może bot nie będzie potrzebował w ogóle pomocy. Teraz widzę, że tutaj e, dokładnie sobie poradziła pięknie Leslie. Na topie padł Guzion, zabił go, go Cecylion. To jest świetna informacja, więc ja wracam z powrotem do farmy. siedemdziesiąt pięć sekund ponownie do mm, żółwia, którego będę chciał zrobić, e, ponieważ no, żółwie są dla mnie w tej grze najistotniejsze. Jedno, jedną z, z istotniejszych rzeczy, bo mogę je zabrać i przeciwnicy mnie nie zabiją. To jest taki plus, ok? E, przynajmniej no, nie będą mieli mnie tak łatwo do zabicia <laughs> na żółwiu. E, więc wiesz, jak działa postać e, i widzisz to w grze. Mam nadzieję, że tutaj ogarniasz. Że tutaj ogarniasz, jak to wszystko wygląda. Bot został spuszowany przez naszą drużynę, to jest e, dobra informacja. czterdzieści pięć sekund do żółwia. Na topie nie ma Sana, a chciałbym go zgankować, bo to jest dobry moment. Tylko go tutaj nigdzie nie ma, więc wracam na mida, wracam tam również Cecylion. No i zobaczymy, co tutaj będzie wyglądało, jak tutaj sprawa się z tą Lilią będzie po prostu miała, bo ona teraz ucieka pod wieżę. Dostałem jeszcze tutaj Flame Shota dodatkowo, więc spoko. No i Alucard myślę, że w trakcie gry będzie się coraz bardziej rozkręcał. Ok, jest żółw za pięć sekund, więc ja go od razu robię, dokładnie. Nie wiem, gdzie jest Guzion, to jest ten minus, no ale mam nadzieję, że tutaj jest... Zobacz, bardzo blisko jest nasza, moja drużyna, tak jakby, więc e, to jest też dobry moment na żółwia, pomimo tego, że Guzion jest na topie. Idzie tutaj. Zabił kogoś, ok, ale moim priorytetem jest żółw aktualnie. I teraz mogę iść się z nimi bić dopiero. Jak tylko pokonam ścianę. <laughs> Dobrze, double kill i cofka. Zajebiście. Zajebiście. Wracam po Gold Craba. Albo Gold Craba nawet oddam Xborgowi, niech on sobie go weźmie. A ja wezmę Reda przeciwników. O ile zdążę, o ile nikt tutaj nie podejdzie. A idzie już Guzion. Mignął mi gdzieś, więc nie warto ryzykować. Nie jest to, to gra warta świeczki, żeby tam tak ryzykować. Ja wycofam się po prostu na swoją dżunglę i tutaj zacznę bić swoją dżunglę. Dokładnie wezmę sobie Blue Buffa, którego teraz powoli wykańczam. Mm, skoczę pomóc na topa Xborgowi, ale za późno niestety. Było tam zbyt dużo przeciwników. Skampię się w krzakach, być może tutaj Guzion będzie przechodził tędy. To jest bardzo możliwe, że on weźmie tego potwora, który tutaj jest. San jest na topie, więc skupię się na Sanie. Guziona raczej już tutaj nie powinno być, a z Sanem powinienem sobie poradzić.
No jak nie ja, to zrobi to po prostu Cecylion, więc pięknie. Wycofam się na bazę, tylko z tego powodu, żeby szybciej wrócić na dolną dżunglę, będę miał mniejszą trasę do przejścia niż stopa na mojego reda, to bliżej z bazy mam na reda. No i będę teraz próbował coś na bocie ugrać, bo na topie już San padł, więc być może teraz jakiegoś tam na dole Moskowa będę, będę, będę na niego polował. No ja tutaj po prostu zda-, zdaję obrażenia, a moja drużyna ich wykańcza. Czy Lorda by, byśmy robili? No wydaje mi się, że Lord tutaj nie jest dobrym pomysłem, dlatego zacznę go robić. Czemu by nie? <laughs> W sensie, nie, dobra, e, koniec Lorda. Nie, dobra, e, nie, nie, nie żyje Guzion. To jest najlepszy moment na Lorda. I jest Lilia również nie żyje. Cóż ta Leslie, Leslie robi? Jeżeli nie wiecie, co robi Leslie, to zapraszam do innych moich odcinków, które pokazują, co robi Leslie, bo prowadzę serię Road to Top Global Leslie, więc wiem, co robi Leslie. I ta Leslie wcale nie jest najgorsza z tego, co widzę. Biorę dżunglę, dżunglę przeciwniko-, przeciwnemu Guzionowi, nie mogę <laughs> się wysłowić. Natomiast tak, zabieram dżunglę przeciwnemu Guzionowi, aby on miał mniej farmy. A jak ja stoję w farmie? sześć tysięcy zaledwie. W porównaniu do Leslie jest to słaby wynik. Leslie ma dwa razy wię-, dwa tysiące golda więcej. W porównaniu do przeciwników to już nie jest tak źle, bo przeciwnicy również mają mniej więcej tyle samo golda. Zobacz, Guzion próbował coś tutaj zrobić, ale on nie zadał mi prawie żadnych obrażeń i to jest świetna informacja. No pod wieżą raczej nie będziemy bili, jest tutaj red. Oj, nie przeskoczyłem niestety, ale spoko, to ja wezmę sobie reda. Ja wezmę reda, skoro tutaj Guzion stoi pod wieżą, zajebiście. I nie ma Guziona. Szkoda tylko, że nie udało mi się uratować Leslie. To, to byłoby naprawdę fajne, gdybym zdążył. No niestety nie zdążyłem, ale swoje tutaj robię. Swoje tutaj robię, teraz wezmę, spuszuję, spuszuję mida. I to może być bardzo krótki meczyk. Wow. Ale Lilia tam oberwała. Dobra, bierzemy to. No, świetny team mi się trafił, ale no tutaj ja też robię swoje. Ja też robię swoje, więc bardzo dobrze drużynowo gramy. Jest to naprawdę świetne, co się teraz dzieje i mi się mega podoba.
No, Alucard jest silną postacią. Nie obrywa zbyt dużo. Oj, nie tak pod wieżę, nie tak pod wieżę, nie tak pod wieżę. Niestety stun od Lolity mnie wykończył. Chyba stun od, Lo- od Lolity. Tak mi się wydaje, że gdzieś tam stuna od Lolity oberwałem, że nie mogłem się ruszyć. Może mi się wydawać, może po prostu w natłoku walki po prostu spanikowałem i puściłem ruch. To też jest niewykluczone. <laughs> To też jest niewykluczone. Natomiast gierka i tak wydaje się wygrana. Mamy ogromną przewagę nad przeciwnikami i to widać gołym okiem. trzynaście golda przewagi, trzynaście tysięcy golda przewagi. No i gierka wygla-, wygl-, wyglana. No i gra wygrana. Bardzo krótki, przyjemny meczek. Mam nadzieję, że dobrze Ci się go oglądało. A w tym odcinku to by było na tyle. Nie zapomnij zostawić łapy w górę, zasubskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz, oraz napisz w komentarzu jestem duszyczką Soulsona lub jestem duszyczką. Jeżeli jesteś duszyczką, jesteś tutaj stałym bywalcem. No i jeżeli masz jakieś porady odnośnie shortsów, to również napisz to w komentarzu. Punkty do dywizji oczywiście wpadają. Ja zapraszam Ciebie już w piątek o godzinie piętnastej do kolejnego odcinka. W tym to by było na tyle. Dzięki wielkie za poświęcony czas. Tutaj jeszcze statystyki. Zerknijmy sobie, jakie tutaj mamy statystyki. Czy mi pokaże statystyki? Proszę bardzo, są statystyki. A ja życzę Ci miłego popołudnia. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.